W Uniejowie można było w sobotę poznawać tradycyjne specjały na festiwalu Kół Gospodyń Wiejskich Polska od Kuchni. Ale nie tylko. Były występy zespołów ludowych, a niemal każde z prezentujących się tam czterdziestu tych wiejskich organizacji wystawiło swoją kandydatkę w wyborach Miss Wdzięku. Najważniejsze jednak były potrawy według starych, sprawdzonych przepisów.
Naszym daniem głównym były prażok, y, prażaki z tym, y, z, z kwaśnicą. No i te, mamy tutaj tak, swoje wyroby własne z wędlin, sery swojskie, no i wypieki naszych koleżanek.
Inną, ale również tradycyjną propozycję do festiwalowego konkursu miały panie z Radocin.
Pierogi mm, z jagodami i z truskawkami, z owoców takich sezonowych i młodą kapustką z naszych ogrodów.
Pyszne, po prostu słodkie, ale ziemniaki bym nie powiedziała, że mogą być w takim wydaniu takie pyszne. Także w takiej postaci jak to jest. Kapustkę spróbujemy i zobaczymy, jaka ta kapustka jest do tych pierożków. Też z nutką koperku, boczuś. Także wszystko pyszne i smaczne.
Smakowały nie tylko potrawy.
No uważam, że bardzo ciekawe spotkanie. Jestem tutaj z koleżanką.
Ale dlaczego ciekawe? Co, tutaj, co to panią zaciekawiło najbardziej?
A y, wypieki. Głównie wypieki. Ale, ale i stroje. No te, które tutaj y, widać.
Podoba nam się jedzenie, bardzo dobre, atmosfera fajna, super. Na pewno przyjedziemy jeszcze raz.
Zrobimy wesele, was wszystkich prosimy i naszą kapelę. Zrobimy wesele, was wszystkich prosimy i naszą kapelę.
Jest super, naprawdę, atmosfera jest fantastyczna. Cieszę się, że mogę tutaj być i dzisiaj z wami uczestniczyć.
Jeżeli chodzi o potrawy regionalne, to jest tu niesamowita w ogóle kreatywność. Mamy tutaj i przepisy takie, które są odwzorowane na dziewiętnastowiecznych przepisach i zupełnie się nie zmieniła ta receptura, ale mamy też zupełnie nowe podejście do starych przepisów. Dużo jest oczywiście kaczki, jak na ten region przystało, oraz potraw z ziemniaków, ale zaskoczyli nas również perliczką.
Smakuje bardzo dobrze. Ciekawy, ciekawy smak, nieznany dla mnie w sumie. A czy warto przyjechać? No pewnie, że tak. My jesteśmy z Łodzi, niedaleko.
W zasadzie dwa razy w roku tutaj przyjeżdżamy.
Miss Wdzięku Kół Gospodyń Wiejskich prezentować będą najsmaczniejsze potrawy w finale festiwalu Polska od Kuchni dwudziestego piątego września na P G E Stadionie Narodowym w Warszawie.